O, fajne. Jestem smutnym człowiekiem. Całe życie w depresji. Rozprzestrzenia się. Crimson. Znaczy Corrupted. Dobra, trochę zmiana planów na dzisiaj. Trzeba go wrzucić do lawy. Albo może nie. Może kiedy indziej. Trzeba iść zniszczyć ołtarze. Dobra, jak to działa? Twój świat został obdarzony kobaltem. A teraz? Mitril albo coś? Ojoj. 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 Panowie, bronić się. Legion, panowie. Uciekajmy stąd. Pushing back. Ty od zachodu mieli iść. Co tu robisz? O nie, ty, kupca gasa mi zabili. I co teraz? <laughs> Ile oni mi bloków nakładli? On się odrodzi, nie? Ty, nie ma go tu. Ale jaja. Ej, te klucze się nie zużywają? To ja bym wszystkie otworzył, jakbym wiedział. Królową slime'ów mogę przywołać od razu. Co?
No co?
18 koła życia?
Nie ma na to szlak.
Ja też. Olo, ono ma życia, nie? O kurde. Ty, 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 ty. Gdzie on jest? Ty, kamienny golem, 1000 życia. Kto to jest? Zapraszam, mamy tu deszczowe. Witamy w Polsce. Co to jest, że ja tego <laughs> wykopać nie mogę? Fajnie. Czemu lala wpadła do lawy? Co the fuck?
No to super. Tyle kasy mam przy sobie. O kurde, co to? No to jestem w dupie. Twins. O, tak szybko znalazłem. To coś tu jest, ty. Patrz. Okej, jakiś miecz. <laughs> Mam choinkę. A, jeszcze gwiazdka. Aj. Merry Christmas. Jak to zmontuję do czerwca, to może będzie. Albo do następnego grudnia.
Tinkerer, aby uzyskać lepsze modyfikatory. Mam nadzieję, że to Ci pomoże. Jeśli masz jakieś inne pytania lub chcesz, żebym wykonał jakieś zadanie kreatywne, daj mi znać.
What the fuck? W tej chwili? No. Fajnie. O, król slime'ów. Witam cię. Szkoda mi było na ciebie rubina, a sam przyszedłeś, widzisz? Chodź na deszcz. Ej, idziesz? To się utopił? Siema. Ty, no co się dzieje? Kolejna fala. Święta mamy, do widzenia. Ty, zabili mnie w moim domu. No nie, <laughs> sobie chatę wysadziłem. Ty, no tyle razy to jeszcze nie umarłem przez cały świat chyba. No nie, tak nie może się to skończyć. No chyba nie jestem tak potężny, jak myślałem na początku. Gra mnie definitywnie zweryfikowała. Jeszcze... Co? Z domu będziemy strzelać. To jest apokalipsa, Armagedon. <laughs> No nie. Co ja robię? Trzeba może statek pokonać i oni odejdą.
Nie, kurde. Co to za burza? Co to za apokalipsa? Szybko jemy potrawkę z chrząszcza. Nie to. Ach. Ty kolejny. Co jest? Witaj, Janie, ale teraz nie mam czasu. Wszystko zniszczone. O, jaka muzyczka. To jest idealny koniec pierwszego sezonu. Nic nie zostało. <laughs> Złote drzwi, wow. Idealne zakończenie pierwszego sezonu. Nie ma już tu do czego wracać. Tyle czasu budowania domu. Bunkra. Co to w ogóle za klimat jest teraz?